Siemaneczko, z tej strony SHARPI, a to jest kolejny odcinek z gry Farming Simulator 22 na głównej serii. W dzisiejszym odcinku stwierdziłem, że zaczniemy sobie od wywozu obornika, a później przejdziemy sobie do siewu pszenicy i załączymy sobie pracownika na orkę pola numer 43, bo wywieziemy sobie obornik na pole 43 i jeśli nam wystarczy, to wywieziemy też pod pszenicę. A jeśli nie, no to gnojówkę wywiozę, ale to będzie raczej już poza odcineczkiem, bo no nie będzie zbyt mało czasu na odcinku, no chyba że jakieś timelapsy włożę, no to wtedy co innego. Więc tak, ja sobie tutaj ustawię szybko, no tu jest dosłownie będzie potrzeba dwóch rozrzutników, więc to nie jest akurat problem to pole nawieść. Ale już właśnie zacząłem, ale tak sobie stwierdziłem, że czemu tutaj by nie wywieźć obornika. Więc może zrobimy TimeLapse z wywożenia gnojówki czy coś, żeby to było na odcinku, bo jednak myślę, że będzie dosyć fajnym urozmaiceniem. Bo jednak z głównej serii zazwyczaj są tylko filmy normalne, a nie ma timelapsów, więc zawsze to możemy coś pokombinować sobie, coś zmienić. Ja Was oczywiście serdecznie zachęcam do zasubskrybowania, skomentowania, złapkowania filmiku. Mam nadzieję, że oczywiście odcineczek będzie Wam się podobał i że chętnie go obejrzycie i zostawicie coś po sobie. Więc przechodząc do sedna, no zostało nam zasiać pszenicę i tak naprawdę chyba tyle pracy na ten sezon. No bo trzcinę będziemy sadzić na wiosnę, więc to już będzie wiosenna praca, nie na teraz, więc o tym nawet na razie nie myślę. No ale w końcu będziemy mieli zmianę jakichś plonów, bo będziemy mieli trzcinę i będziemy działać sobie z nowym plonem. Całkiem inny system pracy na tym jest, więc no to będzie dosyć fajne, mi się wydaje. No i mam nadzieję, że chętnie będziecie to oglądać. Więc tak, no to będziemy mieli ogarnięte. Się zastanawiam, czy ja coś miałem jeszcze ogarnąć, czy to już jest wszystko, co mam do ogarnięcia na ten sezon, bo no nie chciałbym czegoś przeoczyć, tak jak nieraz to robię. No wałowania nie będę robił, bo to jest dla mnie to jest bezsens i raczej wałowanie to jak już to na wiosnę, po siewach jakichś czy coś, to sobie zrobimy choć z jakieś jedno pole zwałujemy, ale tak to nie planuję tego robić, no bo to jest, no po prostu nie jestem do takich rzeczy przyzwyczajony, no bo u mnie, przynajmniej w mojej okolicy się takich rzeczy nie robi, nie wałuje się, jedynie co to się wałowało łąki. Jak się siało łąkę, no to wtedy trawę, no to wtedy się wałowało, ugniatało. Ale tak to jako tako nie kojarzy mi się, żeby ktokolwiek wałował. Więc tak, no nie będę chciał zbyt długo wywozić tego obornika, no bo jednak chcę troszkę podziałać sobie z tymi siewami, z tym siewem pszenicy, no a mimo wszystko jeszcze timelapsach będę chciał zmieścić, więc no musimy, chwilkę nam to zajmie, więc ja pędzę, aj kurde, dobra. Więc lecimy sobie z tym i mam nadzieję, że w miarę jakoś się obrobię z tym w czasie. No chciałbym to pole nawieść i przejdziemy sobie do timelapsu, jak przejadę już na to pole tutaj, co będzie pszenica, na to połączone. No bo ostatnio, jeśli ktoś nie widział, no to łączyłem to pole, te dwa pola tutaj. Więc oczywiście, jeśli będę chciał zrobić tutaj timelapsa jakoś, żeby jak najszybciej to nawieść, a gnojówkę będziemy wywozić na wiosnę pod siewy, więc no tu już będzie troszeczkę więcej zabawy z gnojówką, no bo tu będziemy mieli dosyć sporo tej gnojówki. No biorę obornik na razie od świń, bo u krów jako tako chyba wywoziłem obornik, więc nie kojarzy mi się, żeby był tam, bo chyba mi się wydaje, że wywoziliśmy ostatnio, więc no mam nadzieję, że mi wystarczy miejsca po prostu na wszystko, na gnojówkę i na obornik, dlatego też chcę gnojówki troszkę się pozbyć, bo widziałem, że tam u krów już jest prawie pełny, niedługo będzie pełny, więc będę musiał przelać sobie do tego zbiornika i będziemy działać sobie dalej. Dobra, ja sobie tutaj już włączam GPS-a i lecimy sobie w tamtą stronę. Mamy jeszcze dwa przejazdy chyba, jeśli się nie mylę, więc to już nie będzie żaden problem. Więc to już nie będzie problem. No i ruszymy sobie tutaj z orką, więc i będę dopiero, jak sobie położymy chwilę, będę dopiero działał sobie z siewami. W międzyczasie będę chciał właśnie gdzieś włożyć ten timelapse z nawożenia tamtego pola obornikiem. A jeśli mi braknie obornika, no to gnojówką, ale obornika mamy dosyć sporo, więc nie powinno go brakować, więc raczej powinniśmy wyrobić ze wszystkim. Dobra, to mamy nawiezione. Ja sobie pędzę do tutaj jeszcze jeden pasek zrobić i będziemy mieli pole gotowe pod siew trzciny. No to musimy zaorać, bo niestety wymaga orki, więc no chcę też jak największą ilość tej trzciny zbierać. No to też dlatego się tym zajmę, żeby to zaorać. Zrobię sobie w pierwszej kolejności z 2 czy 3 poprzeczniaki i dopiero będę działał. Więc ja na ten moment kończę i widzimy się przy siewach, a ja Was zapraszam na timelapsa.
No i jestem już z powrotem. Niestety wapna mi zabrakło, więc to pole chciałem sobie po prostu wyrównać, żeby w jednym momencie była potrzeba wapna, no ale nie wyszło, więc będzie jak będzie. Dobra, ja mogę sobie odpalać, uruchamiam. Tam mi pracownik już zakończył oczywiście orkę. Ja sobie stamtąd zbiorę kamienie, bo będę potrzebował kamieni na wapno, więc chcąc nie chcąc muszę je zbierać. Więc każde pole, które będę miał możliwość, to będę zbierał kamienie. No a my sobie tutaj działamy dzisiaj dalej z tą pszenicą, przepraszam. Miałem laga. A i nie składaj, tylko podnieś. I tak, w następnym odcinku już chyba sobie już przejdziemy do kolejnych prac typu jakieś karmienia, takie rzeczy, a nie to typowo wiosennych prac i sprzedaży. No bo na wiosnę zazwyczaj sprzedajemy, zimą, zima, wiosna sprzedajemy, więc będę chciał po pierwszej sprzedaży zakupić tą beczkę na mleko, żeby mleko móc sprzedać szybciej po prostu, no bo mamy go troszkę, no a nie chciałbym się bawić tak strasznie długo, no bo ta beczka, którą mamy, ma tylko 8000 litrów, więc no to jest śmieszna ilość tak naprawdę przy tej ilości, którą teraz produkujemy. Już kosił w tym sezonie nie będę trawy, ale myślę, że uda nam się dosyć spoko zarobić w tym sezonie. No zobaczymy, jak wyjdzie z tym, jakby to powiedzieć, z tym zarobkiem teraz i jak wyjdzie, czy wystarczy nam kiszonki, bo tego tak naprawdę nie wiem do tego momentu, czy nam wystarczy, ale powinno teoretycznie, no bo jeszcze jako tako nie mamy wszystkich krów, jakie możemy mieć, no ale już po zimie będą, więc no zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie, więc możliwe, że będziemy musieli jeszcze oprócz tych dwóch silosów kiszonki z kukurydzy zostawiać sobie kiszonkę z trawy kiszonkę z trawy robić i zostawiać sobie belki dla krów naszych, no bo niestety jest jak jest, no mamy ich dosyć sporo, więc nie ma wyjścia. I tak, no te pole zasiejemy, no to już jest dosyć duże pole tak naprawdę i bardzo mnie to cieszy, bo w końcu Zaczynamy łączyć te pola. No ja będę chciał, zobaczymy, jak będę stał finansowo, jak wyrobimy finansowo w tym sezonie, bo mamy tego troszkę zakupów. Więc jeśli się uda, no to oczywiście to pole zakupimy, o którym mówiłem, które jest prawdopodobnie te obok 41. Czekajcie, ja wam pokażę, tutaj będziecie widzieć między 43 a 41, te 42. Zobaczymy, jak to wyjdzie, czy się uda, czy się nie uda, no to się wszystko tak naprawdę okaże dopiero. No ja będę musiał tutaj popracować jeszcze poza odcinkiem nad tym siewem, no bo niestety, ale zabraknie nam czasu. Chcąc, nie chcąc, jest mega dużo roboty przy tym. Zeszło nam niestety, ale myślę, że koniec końców uda się w miarę jakoś to fajnie z tym wyrobić. No będę chciał jak najwięcej na odcinku, no ale już nam się kończy czas na odcinku i tak w ogóle kończy mi się czas na nagrywanie, więc no chcąc nie chcąc będę musiał za chwilkę kończyć. No i niestety nie uda się na pewno całego pola zasiać, no to by był problem na jednym odcinku nawet zasiać, a co dopiero całe pole to zasiać teraz, bo te pole jest naprawdę duże, wydawało się, że nie jest aż tak duże, ale jednak jest. Po połączeniu jest naprawdę duże i sami widzieliście, ile mi zeszło wywozić obornik sam, a co dopiero zasiać, więc no niestety pole jest duże, no i mnie tak naprawdę to cieszy, bo też będzie co robić tym naszym kombajnem w końcu. Im większe pola, tym oczywiście więcej prac i tym więcej działania w żniwa. Mi na tym akurat zależy, żeby jak najwięcej zarabiać. Tu już mamy sałaty, 9 palet mamy w magazynie, tu mamy kolejne 6, więc już mamy 15 i znowu będzie kasa. No i będziemy musieli tą, jak będzie trzcina cukrowa już, no to będziemy musieli tą cukrownię postawić, więc chcąc nie chcąc musimy mieć dosyć dużo kasy. 100 tysięcy chyba kosztuje cukrownia, więc no musimy mieć 100 tysięcy zostawione. No a ja w tym momencie się z wami żegnam. Mam nadzieję, że odcineczek wam się podobał. Dzięki za oglądanie, subskrybujcie, komentujcie, łapkujcie. Trzymajcie się, cześć!